Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Escapist, w kolejnym dniu, w którym będę próbował zdobyć atrament, co nie? Widzę, że mi się itemy zresetowały, także mega się cieszę z tego powodu. Ale nadal nie mam atramentu. Kto, no kto? Szybko, szybko, szybko. X, Y, Z i Lanca, dobra. To ja szybko sobie przeszukuję tutaj biurka. Masz kolejny pilnik. No, <laughs> no ale co mi z pilnika, jak nikt nie ma tego atramentu, no. Ja się napiję, czemu by nie? Blachę ktoś chciał, okej. Arek chciał blachę, okej. W dalszym ciągu nikt nie ma atramentu. Co jest... O, wybierasz. Co jest bardzo złe, że nikt nie ma atramentu. Nie potrzebuję. Kurde, kurde, kurde. O. Apteczki masz, no ale... Nie, nie, no nikt nie ma tego, nie? Nikt nie ma atramentu już drugi dzień z rzędu, no i jestem w dupie. Jestem w dupie, bo nie będę mógł uciec. Jak ja byłem głupi, że ja go zmarnowałem, co nie? Tak to już bym mógł uciec. Na cholerę była mnie trapa cegły, słuchajcie, na cholerę. Nikt nie ma. Adel, halo. Aktualnie mam 240 dolarów na koncie. Nie mam żadnego sposobu, aby to wydać, bo nie mam atramentu. Szymon, Ben, Kasper, Lanca, Adel. Ben, halo, halo. Marcel? No nie, ich nie ma. Halo, Lanca. Piotrek, proszę. Ach. Nikt nie ma atramentu, co jest, ludzie?
Nikt nie ma atramentu, którego potrzebuję. Halo, halo, Adel. Chodź tu, chodź tu, Adel. No Adel, no. Chodź tu. Super. Mamy wszystkie prawie zlecenia zrobione. O Jezus Maria. Fajnie, że wam się zmieniają itemy, co nie? Tyle, że no ja potrzebuję mieć... Potrzebuję mieć atrament, to tak bardzo, bardzo potrzebuję, co nie? No a nigdzie nie ma atramentu. No jedyna opcja no to, że będę musiał na kogoś czekać, co nie? Bo inaczej nie wyjdę stąd, co nie? Bez atramentu nawet nie mam po co wychodzić. Mam tutaj, patrzcie, fake ścianę i tu mam też fake ścianę, co nie? Wiecie co, ja sobie tu zostawię itemy swoje. Tu nie można przejść w żaden sposób, także jest spoko. Co nie zmienia faktu, że ja nadal nie mam atramentu. Mam dwa pilniki, mam trzy pilniki i jedną folię. No i dobrze, tyle co z tego, skoro nikt nie ma atramentu. No nikt nie ma. I po prostu chyba zrobię sobie po prostu cięcie i spotkamy się, jak ja już znajdę ten atrament albo od kogoś go kupię, co nie? No bo to jest bez sensu, żebym ja cały czas tutaj siedział i tak dalej, co nie? Także widzimy się po prostu jak będę miał po prostu atrament. Także krótkie cięcie, dla was to krótka chwila, dla mnie to jednak troszkę dłużej. Słuchajcie, jeszcze taka chwilka przerwy, bo znalazłem dziwny przedmiot z wytwarzania. Żagiel, drewno, bed sheet, hit, wymaga 80 punktów intelektualnego. Atrament. <laughs> Szymon ma atrament. Dziękuję ci, Szymon. Uciekamy w tej nocy, słuchajcie, uciekamy tej nocy z więzienia, co nie? Szymon, dziękuję ci. Szymon mnie uratował dzisiaj. Szymon ma atrament, słuchajcie. A w sumie niech sobie to tu jest już. Co mi tam zależy na tym. Dzisiaj uciekamy z tego więzienia. Nie, to muszę pyk.
I tak, okej. Muszę to mieć przy sobie, ponieważ robię teraz tak, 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 tak. No słuchajcie, to się uda się, słuchajcie. Uda się, więc teraz tylko czekamy na wieczorny apel. Właśnie, będę musiał jeszcze bednami zrobić, właśnie, dobrze, że sobie przypomniałem. A nie, bednami już mam, co nie? Tak, bednami już mam, dobra. To jest dobrze. Szymon, skąd miałeś atrament? Przyznaj się, ja sobie wezmę tylko łyka soczku tylko. Bardzo dobry, mój ulubiony. Dobra, czekamy tylko na wieczorny apel, tak co. Zaraz się widzimy już po cięciu i uciekamy. Także właśnie teraz zaczyna się wieczorny apel i teraz się okaże, czy jestem przeszukiwany, czy też nie. Wezmę sobie moje itemy oczywiście, które mam tylko jeden. I kto będzie miał przeszukiwaną celę, proszę mi szybko mówić. Arek i KusarzPL. Uciekamy. Walić to. Próbujmy uciec, chociaż kurde, może spróbować następnego dnia. Nie, spróbuję następnego dnia, spróbuję. Spróbuję następnego dnia. Zapiszę sobie ten dzień, żeby sobie zapisać cały progres, słuchajcie, nie będę kombinował. Bo jeżeli Kasper na mnie poskarży, no to nie będzie zbyt ciekawie, to jest fakt. Hak, głowica hak, okej. Uciekamy następnego dnia, także co, widzimy się dosłownie za sekundkę i próbujemy uciec. Słuchajcie, nastała pora na wieczorny apel. Zobaczymy, kto będzie miał przeszukiwaną celę. Mam nadzieję tylko, że nie ja. Tylko nie ja, proszę. Nie, no nie wierzę w to. To są kurwa jakieś jaja. Jestem drugą noc z rzędu przeszukiwany. Nie, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. My to walić to. Uciekamy. Walić to. Uciekamy. Nie, ja się nie będę zatrzymywał kompletnie w ogóle. Tylko od razu stąd uciekamy. Uciekamy stąd jak najszybciej. Pyk, pyk, pyk. Pióro. Pyk. O 24 strażnicy schodzą z wież. Także ja też sobie wtedy będę się wykopywał. Oj, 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 oj. Okej. No spokojnie, nie wykopujemy się jeszcze.
Nie, jeszcze się nie wykopujemy, spokojnie. Raz, dwa. Dobra, teraz. Od razu się wykopujemy szybciutko stąd. Idzie strażnik. Dobra. Słuchajcie, patrzcie, jak to szybko schodzi łatwo, co nie? Mój ekwipunek jest pełny. O Jezu, to bardzo niedobrze, że jest mój ekwipunek pełny. Dobra, wykopujemy się na spokojnie. Mój ekwipunek jest pełny. To nie jest żaden problem, że mój ekwipunek jest pełny, ponieważ zjem sobie czekoladę, wezmę sobie drugą czekoladę, to sobie wywalę tutaj, to sobie wezmę, to sobie wywalę tutaj. 3, pyk. Ale się w sumie śmiesznie zbugowałem trochę. A, kamień. Nie ma problemu, mam multitoola, nie potrzebuję tego. Nie ma problemu, że jest kamień. Jest godzina pierwsza. Co jeżeli mi się nie uda? O jejku. Dobra, nie ma kamienia, okej. Teraz tak, pyk, pyk. Okej. Jemy sobie mięsko. Halo. Okej, wykopujemy się. Raz, dwa, trzy. Błagam, żeby się udało, proszę. 80, błagam. Okej. Udało nam się wykopać, ale co teraz? Idziemy chyba. Tu są niepodpisane dokumenty. Dobra, przekopujemy się szybko. Raz, dwa, trzy. O fuck, idzie strażnik, dobra. Dobra, no spokojnie, na spokojnie, słuchajcie. Dobra, jeszcze 1%. Oj, coś się zbugowało? Dobra, mamy to. Mam, podpisałem dokumenty, mamy, dobra, uciekamy, uciekamy. O, mały włos. Oj, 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 oj. Dobra. Gdzie mam iść teraz? O. Dokumenty poproszę! Paper, please. Do jutra! Do jutra! Uciekłeś Jungle Compound. Jest! Kolejne więzienie to będzie oczywiście San Pancho. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że oczywiście wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z komentarzem. A w przyszłym odcinku już będziemy mieli nowe więzienie, czyli San Pancho. Także co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.